Cześć, chciałem Wam pokazać dzisiaj, jak rozebrać amerykankę dwuosobową, która przychodzi w całości na podstawie popularnego modelu w naszym sklepie, czyli sofy Fun. Nie jest to trudne, więc by nie przedłużać, zaczynamy. Najpierw oczywiście musimy pozbyć się poduszek. Jeżeli sofa przychodzi w paczce, to poduszki znajdują się w takiej pozycji, jaka była na tej sofie, a rozebranie jej ogranicza się tak naprawdę tylko do kilku ruchów, dzięki czemu powstaną nam trzy mniejsze paczki. Pierwszy to luźny element wózka, który połączony jest z materacem. Możemy go ściągnąć dzięki temu, że jest przymocowany tylko za pomocą tych metalowych zaczepów. Mamy więc jedną paczkę. Możemy ją sobie ostreczować i nawet samemu wnieść nawet w wąskie miejsce czy w wąską klatkę schodową. Jak rozbierzemy już ten element, element z pojemnikiem na pościel również jest luźny i możemy go tak naprawdę wziąć pod pachę i przenieść w inne miejsce. Zostaje nam już tylko korpus sofy, który jest już nierozbieralny, ale waży na tyle mało, że również jedna osoba jest w stanie taką sofę dźwignąć, przenieść. Moje mięśnie nie są duże, ale jak widać wystarczy trochę pomysłu i jesteśmy w stanie poradzić sobie z wniesieniem takiej sofy w każde pomieszczenie, a tym bardziej, że nie zajęło to zbyt dużo czasu. Dzięki.